No cześć, siemanko, z tej strony Pablito i witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym dniu znowu będzie wycieczka, tylko że tym razem jadę do Łodzi. Także zobaczymy, co w ogóle z tego wyjdzie i jeżeli jesteście ciekawi, no to zapraszam serdecznie na odcinek. Także ja już jadę na tramwaj. To znaczy idę na tramwaj, a jadę na pociąg, bo, bo jadę pociągiem. Oczywiście nie jadę sam, jadą ze mną trzy misie moje. E, ci sami, którzy byli ze mną na wycieczce rowerowej. E, jeżeli jeszcze tego nie widzieliście, to teraz gdzieś chyba w tym miejscu pojawia się wam odnośnik, także zapraszam. Em, więc tak, ja już dotarłem na dworzec i zaraz będę wsiadał, czekamy na resztę chłopaków i em, będziemy rozpoczynali tą cudowną podróż. No dobrze, także my już sobie jedziemy em, i odezwę się do was, jak dojadę na miejsce. Dobrze, my już dojechaliśmy do Łodzi, idziemy teraz sobie coś zjeść. Ja już jestem bardzo głodny, dlatego, em, dlatego musimy coś zjeść.
Dobra, co bierzecie do picia, bo ja tutaj w sumie tak...
Tak, my już jesteśmy w Montagu na śniadaniu, w końcu będziemy coś jedli. Ehm, także widzieliście, co zamówiłem. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Chłopaki mają problemy gastryczne dzisiaj. Takie śniadanko. Dobrze, my już właśnie zjedliśmy, wychodzimy, jestem najedzony fest, było pyszne, także polecam. Jak będziecie w Łodzi, to zapraszam do Montagu. Było super. Musiałem się rozebrać, bo już jest mi gorąco. A cały czas sobie łazimy. Modelki, sesje zdjęciowe, aparaty, flesze. Wszystko.
Głowy. Dotarliśmy do, do... Boże, nie umiem się wysłowić. Dotarliśmy do manufaktury i tak sobie tutaj teraz spacerujemy. Ehm, I padł pomysł, żeby iść na kręgle, więc... Ehm, no nie wiem, zobaczymy. Może oprócz zwiedzania jeszcze coś porobimy takiego bardziej rekreacyjnego.
Poskarż.
Okej, jedziemy teraz na te kręgle. No, jeżeli je znajdziemy i ogólnie wszyscy chcą ze mną przegrać jak zawsze.
Jakie znajdziemy? Ile radości
Miałem wygrać. Słuchajcie, odkułem się trochę, już nie jestem ostatni. Ja nie wiem, czy ja to wygram. Jestem na razie pierwszy. Ale jeszcze Jarek. Nie! Beznadziejna gra.
To mi się podoba, że wygrałem.
Okej, wyszliśmy już z kręgli. Eee, przegrałem dwa razy.
To chociaż wygrałem, wygrałem, wygrałem.
I tak to właśnie wygląda. Ja się dobrze bawiłem i się nie wstydzę.
Ech, także jesteśmy znowu na Piotrkowskiej i teraz idziemy coś zjeść. Na obiad tym razem. Okej.
Myślałem, że pielmieni może mają. A co? Tak, żeby się tak, albo to pchali, mix past, ale to ten.
Dobra, jesteśmy w gruzińskiej restauracji, także chyba zjem kebaba. <laughs> Jestem zmęczony po prostu strasznie i nie mam po prostu siły na nic już. Także jest mi wszystko jedno.
Środek, stół, aureolka.
Dobra, jeszcze raz. Góra, dół, środek, stół, aureolka. No okej, Marek, super. Sorry, że nie nagrałem co jadłem. Jadłem ogólnie kebaba, był taki okej. Um, Lula kebab. Także no co, no chyba teraz pójdę do McDonalda. <clears throat> Idziemy właśnie już na dworzec i chyba będziemy wracali do domu, tak myślę. Bo jestem zmęczony i czuję się trochę jak kupa. Mm, ja już jestem prawie pod domem. Już jestem w Warszawie, także wycieczka się skończyła, wycieczka się udała. Było bardzo fajnie, bardzo miło spędzony czas. No i co, tak naprawdę spędziliście ze mną praktycznie całą moją sobotę. Um, nie wiem, mam nadzieję, że ten film był dla was interesujący, to jak spędzam czas w Łodzi. Um, także jeżeli wam się podobał, to nie zapomnijcie o subskrypcji, o łapce w górę. Wpadnijcie też na mój Instagram, wszystko wam się teraz tutaj ładnie wyświetla. Um, no i co? Ja się z wami żegnam, także dzięki bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym i trzymajcie się, na razie, cześć!